Witam serdecznie wszystkie strzelce. <clears throat> Strzelce słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2023 roku. Miesiąc jest bardzo mocno energetyczny, zmienny, bardzo dużo się będzie działo, ale na początek, co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie strzelce? Do 19 Słońce jest w Baranie, czyli w trygonie, w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku. Pomaga Wam iść w stronę takiej samodzielności. Jesteście odważni, chcecie robić, spełniać się, realizować, robić to, co kochacie, bawić się. Od 11 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wejdzie do Bliźniąt i ustawi się naprzeciw Waszego znaku. Czyli nowe kontakty, nowe relacje. Możecie tutaj poznać kogoś, rozmawiać z kimś też, jakby wiecie, przez internet na przykład, czy SMS-ami. Dużo się dzieje, nowe umowy, nowe współprace. Więc Wenus odpowiada za miłość i pieniądze, więc ona tutaj będzie powodowała przyspieszenie. Macie również Jowisza, planetę szczęścia, ekspansji, rozwoju w Baranie do maja. Wykorzystajcie tą energię, bo to jest czas rozwoju, czas ekspansji, pójścia do przodu, zmiana pracy, podróże, zabawa, randki. Bardzo dobry czas. I przede wszystkim Pluton od 23 marca do czerwca będzie w Wodniku, czyli w sekstylu do Waszego znaku, czyli aspekt dający nowe szanse, nowe możliwości. Możecie tutaj jakiś kurs, jakieś szkolenie, czegoś się nauczyć, krótkie wyjazdy, być może wyjazd za granicę, współpraca z zagranicą, dobra komunikacja z ludźmi, dużo się dzieje, więc jakby wykorzystajcie ten czas. Ale od początku, tak jak powiedziałam, 3 kwietnia Merkury wchodzi do Byka. Planeta komunikacji, współpracy, biznesu, egzaminów różnego rodzaju. Merkury wchodząc do Byka ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona. Merkury wchodząc do Byka dołącza do Wenus, która już tam jest, która odpowiada za miłość i pieniądze, i uaktywnia bardzo mocno strefę waszego życia codziennego, pracy i zdrowia. Tutaj jest w kwadraturze, czyli wchodząc do byka, ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona, czyli tutaj być może zrywacie jakieś współpracę, rezygnujecie z jakiejś pracy, z jakichś nowych znajomości, zostawiacie coś, co was męczyło, co było dla was destrukcyjne. Być może poczujecie, że jesteście zmuszeni do tego w jakiś sposób. Ale już 5 kwietnia będzie lepsza energia, ponieważ ten sam Merkury ustawi się w dobrym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety nauczyciela, planety naszych ambicji, czyli tutaj Merkury mówi: ja chcę poprawić swoją sytuację w pracy, w życiu codziennym, zdrowiu, żeby lepiej było w moim domu. Tutaj czujecie się dużo bezpieczniej. Dobry czas na rozmowy w domu, z rodziną, z partnerami, poprawa sytuacji rodzinnej. Czujecie się bezpieczniej. W tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku wagi. Pełnia jest w dobrych aspektach do waszego znaku, ponieważ księżyc w sekstylu, słońce w baranie, ponieważ podczas pełni księżyc zawsze ustawia się naprzeciw słońca. I zaraz po pełni również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jeszcze jest w byku, czyli dobra na miłość, na pieniądze, na przyjemność, będzie ustawiała się w bardzo fajnym aspekcie sekstylu do Neptuna. Neptun, planeta miłości, planeta duchowości, czyli tutaj poprawa w życiu codziennym, poprawa w domu, poprawa relacji rodzinnych, lepsza sytuacja domowa, tak? Jakby też jest takie porozumienie, zrozumienie wzajemne. I jeszcze później 8 kwietnia Merkury, ten sam, który odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, ustawia się w sekstylu do Marsa. Mars, planeta energii, działania, sekstyl, bardzo pozytywny aspekt, który daje nowe szanse, nowe możliwości. Czyli tutaj jakieś nowe szanse, nowe możliwości, jeżeli chodzi o kredyty, o spłatę kredytów, o sytuację rodzinną, sprawy jakieś majątkowe tutaj mogą się toczyć rozmowy, tak? Jakieś dofinansowanie, być może jakiś dodatek mieszkaniowy, tutaj pieniądze też od państwa, czy za jakieś zwolnienie pieniądze, korzystne jakieś informacje. 11 kwietnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do Bliźniąt. Wenus, wchodząc do Bliźniąt, Ustawia się naprzeciw waszego znaku i przede wszystkim w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, zakończenia czegoś. Czyli ja widzę, że wy tutaj możecie poznać kogoś, rozpocząć jakąś nową relację z kimś zupełnie nowym, rozpocząć nową współpracę. Będzie ona polegała być może z zagranicy ktoś, czy współpraca z zagranicą. Będziecie tutaj chcieli spróbować czegoś nowego. I to wszystko Wam sprzyja. Obserwujcie, co się dzieje tego 11, bo to Wam pokaże też, co się będzie działo, gdy Pluton na stałe wejdzie do Wodnika, czyli pod koniec 24 roku. W każdym razie dla Was jest to korzystne, ponieważ Pluton też jest w sekstylu do Waszego znaku, czyli daje Wam nowe szanse, nowe możliwości, ale aby z nich skorzystać, <clears throat> przepraszam, <clears throat> trzeba iść w coś nowego. 12 kwietnia bardzo dobry dzień, ponieważ Słońce, które jest w Baranie, czyli daje Wam siły, daje Wam wigoru, daje Wam chęci do działania, łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju i to wszystko w trygonie do Waszego znaku. Słuchajcie, tutaj świetny czas, dobra zabawa, realizacja marzeń, nowa praca, pójście za tym, za swoimi talentami, otwieranie własnych działalności, to wszystko jest możliwe do zrealizowania. Tylko trzeba zostawić coś starego, tak? Coś, co Wam już nie jest potrzebne, co Was ogranicza, co powoduje w Was lęk, niepokój. Więc tego 12 warto puścić też Totka na przykład. Uwaga 14, ponieważ 14 nie jest dobry dzień. Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna. Czyli tutaj mogą być konflikty partnerskie, konflikty we współpracy, w domu, jakieś takie ograniczenia, blokady. To jest w tym momencie Saturn jest planetą ograniczeń, gdy jest w kwadraturze, tak? Ja nie mam siły, spadek energetyczny, problemy komunikacyjne, tutaj nie dogadacie się w tym dniu. Odpuśćcie sobie najlepiej. Pamiętajcie, 14 nie jest dobry ani na rozmowy z partnerami, ani z dziećmi, ani o pracę. Zostawcie to na inny termin. 20 kwietnia, uwaga, odbywa się nów księżyca w znaku Barana. Drugi nów, bo już jeden był w marcu w znaku Barana, ale to jest nów w ostatnim stopniu znaku Barana i z całkowitym zaćmieniem słońca. Uwaga, osoby wrażliwe mogą mieć spadek energetyczny, mogą czuć się słabo. Jest to dobry dzień na oczyszczanie ciała, na oczyszczanie z różnych traum, na zostawianie pewnych naszych myślokształtów na przykład. U Was odbywa się to w trygonie. Podczas zaćmienia często jakby realizują się wydarzenia przeznaczeniowe i zaćmienie realizuje się do pół roku od zaćmienia. Czyli jakieś wydarzenia przeznaczeniowe, ale w trygonie do Waszego znaku. Czyli nowa miłość, nowa pasja, otwarcie własnej działalności, być może dziecko, tak? Bo tutaj piąty dom, zajście w ciąży, urodzenie dziecka, coś niezależnego od nas, słuchajcie, czego się nie spodziewamy, ale pójdzie po zaćmieniu często nasze życie idzie w innym kierunku, tak? Czyli tutaj wasze życie może iść w innym kierunku zupełnie. Ale korzystnym dla was. Zaraz po tym zaćmieniu o 10:13 tego 20 Słońce przeskakuje do Byka. Czyli ja widzę, że tutaj u was może to dotyczyć zdrowia, życia codziennego, pracy i Słońce przeskakując do Byka ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona. Czyli tak jakbyście wy wyrywali się z czegoś, tak? Rezygnowali z życia w życiu codziennym, z jakiejś znajomości, czy pomyśleli o jakiejś przeprowadzce. Zostawiacie coś za sobą w najbliższym otoczeniu, tak? Czyli jakby ten nów może wam coś pokazać. Rezygnuję z tego, co mi nie służy, co mnie ogranicza, co powoduje, że ja się boję, że czuję się na przykład manipulowana, czy zmuszana do czegoś w najbliższym otoczeniu, w komunikacji również, tak? Ja coś zostawiam. I jakby w takiej energii jest ten nów i zaćmienie Słońca. Zaraz na drugi dzień, 21 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację. Będzie tam około 3 tygodni. Jak wiecie, nie jest to okres dobry na rozpoczynanie czegokolwiek, na podpisywanie umów, jak również na kupowanie sprzętów elektronicznych. Często okazuje się, że się psują albo są jakieś ukryte wady. Czyli tak naprawdę najlepiej do połowy miesiąca podejmować decyzję, omijając, rozpoczynać coś, omijając tego 14 kwietnia. 24 kwietnia Merkury ma ponownie sekstyl do Marsa. I tutaj słuchajcie, pierwszy sekstyl Merkurego do Marsa będzie 8 kwietnia, drugi będzie 24 kwietnia, bo już Merkury jest w retrogradacji. U Was dotyczy to życia codziennego, pracy, jak w jakiś sposób pieniędzy od innych, pieniędzy od partnerów, jakichś kredytów, jakichś pożyczek. Tutaj jakiś dobry pomysł się pojawi.
Dobry czas też na pracę terapeutyczną, tak? To poprawi Wasze zdrowie fizyczne, jak i psychiczne. Rozmowa z kimś od serca o swoich sprawach rodzinnych w jakiś sposób, być może taka uwalniająca, która może Wam pomóc. 25 kwietnia Słońce będzie w dobrym aspekcie do Saturna, czyli tutaj znowu poprawa relacji rodzinnych, poprawa relacji z dziećmi, z rodzicami, poprawa życia codziennego, zdrowia, poprawa w pracy, być może podpisanie jakiejś umowy. Tutaj wszystko idzie korzystnie. I miesiąc kończymy z fajnym aspektem, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, ustawia się w korzystnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, młodości. Ja widzę, że Wy tutaj możecie zmienić coś w codziennym życiu, zmienić pracę, przeprowadzić się, poprawić sobie życie, tak? Tutaj być może rodzina Wam pomoże, bo tutaj macie sekstyl, tak? Mars w raku reprezentuje rodzinę też, dobre porozumienie. Także miesiąc dla Was rewelacyjny, bardzo energetyczny. Nów w trygonie, tak? Z zaćmieniem, więc naprawdę dużo się może u Was zadziać w najbliższym czasie. Ja ze swojej strony proponuję konsultacje astrologiczne u mnie. Wrzuciłam teraz nową ofertę w opisie filmu. Zapraszam do zaznajomienia się i zapraszam do mnie. Poproszę również o kciuk w górę, zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli tego nie robicie. To pomaga rozwijać się mojemu kanałowi. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję i każdego lajka. A tak, ze swojej strony życzę Wam cudownego miesiąca, wykorzystania wszystkich szans w jak najlepszy sposób dla siebie. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia.